Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, sceny nagości oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachę ostrzeżeni. Transformers Legacy Evolution Core Class VOLCANICUS! Nareszcie jakość chińskich podróbek w twoim domu! Hasbro postanowiło zarobić kasę na odpadach z linii produkcyjnej. Figurki mają wartości edukacyjne, które sprawią, że już po godzinie opanujemy tajemne techniki wystawiania ich na O L X, by mogły nieść radość i zachwyt wszystkim nieświadomym klientom. Na każdym z klocków znajdziemy pieczołowicie nadrukowane logo, które jest gwarancją, że dostaniemy produkt tak wysokiej jakości, że nie była potrzebna żadna kontrola jakości. Laur konsumenta K N O T dwa tysiące dwadzieścia trzy. Tryb połączony wygląda jak przypadkowo pozlepiana kupka plastikowych odpadów, dzięki czemu uniknie on niepotrzebnego zainteresowania potencjalnych złodziei. Na szczęście ta konstrukcja została zaprojektowana w taki sposób, żeby każde rzucanie nim o ścianę nie spowodowało żadnego uszczerbku na jego wyglądzie. Ma on większą artykulację niż którekolwiek z rupieci z tego zakazanego związku. Radośnie i obficie usiane szarości zdecydowanie rozweselą tą wspaniałą szarą konstrukcję, nadając jej wygląd dostojnego orangutana usztywnionego kijem w dupie. Każda kończyna wpasowywuje się wręcz idealnie jak jajca w imadło, wywołując wręcz okrzyki fascynacji u każdego fanatyka recyklingu. Slug i Sludge połączeni w miłosnych objęciach tworzą korpus, z czego Sludge robi za dupę w tym związku. Pozostałe teletubisie to urządzenia peryferyjne. Grimlock i Snarl to adidaski, a Śwob i Scar to grabule. Konstrukcja każdej z nich jest prostsza niż pudełko, w które są zapakowane. A jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego jest ich sześć, a nie pięć, bo jest to Dino King przed właściwym repaintem. Jak mawiają pracownicy krematorium, w końcu upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Każda figurka została wyprodukowana z niezwykłą starannością w taki sposób, aby przechowywanie ich na dnie kartonu z rupieciami nie budziło naszej wątpliwości. A frajda z nowego zakupu nie trwała dłużej niż czas potrzebny do ich rozpakowania. Pomyślano również o posiadaczach drukarek trzy D, którzy na potęgę będą się prześcigać w projektowaniu części, które chociaż trochę doprowadzą je do stanu używalności. Choć zestaw wygląda ubogo jak monopolowy w ryjoklepkach górnych, to właściwie ten minimalistyczny wygląd jest jego najmocniejszym atutem, który przyciąga wszystkich jak muchy do szaletu. A tak na poważnie, ten zestaw jest jak zwierzaki z Biedry, jakąś zresztą też podobna. Cała radość będzie płynęła nie z zabawy nimi, ale ze zbierania ich. Tydzień po zakupie i tak całość skończy jako gryzak dla psa. Figurki znajdziecie bez trudu w każdym sklepie z zabawkami, jak żula pod żabką. A jak poczekamy, to wyjdzie cały zestaw jako ekskluzyw, który będzie stanowił idealny prezent imieninowy, zupełnie jak zestaw zmywaków dla żony. Czas start i udanego kolekcjonowania. Jeżeli wam się spodobało, zapodajcie mi komentarz, subika, wciśnijcie mi lajka. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki.